No, trochę już Sharanem sobie pojeździłem, trochę go mniej więcej poznałem. Zorganizowałem sobie już pokrowiec na koło. Bardzo fajny na ekspresik. Także dalej. No i jeszcze jedna niespodzianka. Takie pudełeczko zaraz zobaczymy, otworzymy. Co tu jest? Kurde, to jest dobrze zapakowane. Może ja tu niepotrzebnie tu tak obcinam. Hmm. Dobra. I tak oto mam używany lewarek. Używany lewarek do szarana. Do szarana, Alhambry i co tam jeszcze. Trochę taki pordzewiały, ale robotę chyba będzie robił. Chodzi w ogóle? Chodzi. O wiele lepszy niż, o wiele lepszy niż ten na kółkach. Myślę, że ten się lepiej sprawdzi. Zaraz zobaczymy. Dla potrzeb tego filmu wymyśliłem lewo, y, stelaż z drabiny. Dobra, i kręcimy. Gdzie tu są te uchwyty? Pod lewarek. A gdzieś on tu jest tutaj. Tutaj trochę wgnieciony jest ten próg. Widać. Ale to nie szkodzi. Tu się jakoś to rusza? A, jest tu jakaś regulacja. I co, jedziemy. No, ten lewarek idzie leciutko.
Tylko strasznie to wszystko skrzypi. By pasowało posmarować. Dobry olej nie jest zły. Będzie tu leciało? Leci. Jakiś stary olej, ale olej. To tak skrzypi. Tutaj też poleję. Jak będę wracał, to już będzie naoliwione. O matko. Nie no, chyba próg nie wchodzi. Podnosi się to koło. Ile jest? Kurde. A, ha! Jest po deszczu. Jest po deszczu. Lewarek wpadł w ziemię. Dobra, posmaruj tutaj. Jedziemy. Ha. Lewarek się nie bardzo nadaje na miękkie podłoże. Dzisiaj padało mocno. Padł. Wpadł jak śliwka w kompot. O! Jakoś lewarek wyszedł. No i co? Te, coś trzeba teraz zaradzić. Całe ręce mam już upierdzielone od oleju. A ja przecież taki klocek ostatnio kładłem do samochodu. Więc mam. Tylko rękawiczki założę. Bo strasznie patrzą mi się ręce. To operacja. Operacja, reaktywacja. Cyk. Dobrą stronę jadę. Nie wiem, czy nie za duży ten kołek jest.
Dobra, to sprawdzimy. Nie, chyba. Tylko jego muszę dać po długości. Mm. I teraz się tu przesunąć. Dobra, jakoś tak. I zaczynam od nowa. Dobra, idzie coś. O, przykleiło. Rękawiczka. No. Koło się rusza. Cholera. Próg mi wszedł do środka. Trochę zgnity tu jest chyba. Ha, ale się wbił. Mam nadzieję, że dziury w podłodze nie ma. Ha, ładnie wszedł. Co tu jest tak? Chyba drzwi się otworzy. Zaraz zobaczymy. Nie, drzwi się otworzyły. Próg nie wszedł do środka. Jest ok. I teraz sprawdzimy tylne koło, czy się da. Ten próg zweryfikujemy. Gdzie tu jest wycięcie? Dobra, wycięcie jest tu. Więc tak. I lewarek teraz tutaj. Utrof. No, chyba już nie utrafiłem. O, najlepiej to podnieść. I teraz. No i gazu. Następny próg prostujemy. Jezu. No, to jest to jakaś masakra.
A, podnosi. Koło się kręci, próg nie wszedł. Ten próg zdrowy. Kurde, to musi tak piszczeć? Polej oleju. Jeszcze zostały dwa progi. Tu jest wycięcie. Więc tutaj wkładam. Cyk. I teraz spróbuję sobie lewą ręką, tylko tym razem posmaruję zawczasu. Dobrze to tu weszło. Dobrze. Koło się kręci jeszcze, nie? Teraz się kręci. Tu jest coś na śrubę skręcone, więc tu jest taka poprzeczka, więc spróbuję tutaj podnieść. Wygląda na to, że ten samochód już miał progi robione. No i dobrze, bo to chociaż ja nie będę musiał tego robić. Się nic nie będzie, zaraz zobaczymy. Kurde, jak to piszczenie mnie denerwuje. Tylko że oleju nie będę miał. Nie no, w sumie mam olej silnikowy, ale nie będę takim olejem dobrym lał. Dobra, koło się kręci. Koło się kręci. Luzów nie ma. Także weryfikacja zakończona. Jeden próg wpadł do środka, ale tutaj podnosiłem. Może abym tutaj przesunął lewarek, to by tak się nie działo. Ale się zadziało, jak się zadziało. Dobra, chowam lewareczek. Sprawdzony, działa. Bardzo fajny.
Sprawdzę, czy jak się tutaj wszystko mieści. Ten pas jakoś trzeba tu poluzować. Przycisnę sobie innym tym czerwonym lewarkiem. O. I teraz tak, ten lewarek muszę gdzieś włożyć jakoś. Gdzieś to ja wiem gdzie. Tylko jakoś. Pytanie, jak on pasuje. Jak się go w ogóle zakłada. Tu jest jakiś uchwyt. Ale co to jest za uchwyt? Jak to w ogóle? Dobra. Mniejsza o większość. Ale to pewnie jakoś tak by to wyglądało. No i co? Ten kołek drewniany tu jeszcze włożę. Zmieści on się tu? Zmieści się. O. Dobra, tu akurat w jakąś, na jakichś kablach się oprze. Super. I teraz zamykam. Zamykam patentem śrubkowym. Jakby to było dobre rozwiązanie, to by się nie urwało. A że było jakie było, no to się urwało.